Dwóch ruchów mówiono, że na to spotkanie trzeba spojrzeć przez podwójne okulary. Gospodarze z Radzionkowa są bowiem zagrożeni spadkiem, a chorzowianie już mają zapewniony ligowy byt. Jak zatem trener Pietrzak motywował swoich graczy?
Warto by zagrać o tytuł mistrza wiosny, a taki jeszcze realnie możemy zdobyć, mimo dwóch ostatnich porażek w dwóch, w dwóch kolejkach, prawda? Yy, mamy dwadzieścia trzy punkty, tak jak G K S Katowice i myślę, że to był pierwszy motyw yy, do walki tutaj na dzisiejszym boisku. Poza tym nie wolno zapominać, że jest to mecz derbowy i że jak najzwyczajniej, tak jak każdy mecz o, o ligowe premie.
Dla trenera miejscowych Jana Żurka mecz ma dodatkowy podtekst, gdyż on sezon zaczynał jako trener Ruchu Chorzów, skąd został zwolniony po pięciu kolejkach. Ten ważny mecz sędziuje Mirosław Milewski z Radomia, który powrócił na ligowe boiska po dwumiesięcznej przerwie. Pierwsza groźna akcja Radzionkowian, Hubert Jaromin, groźnie z dystansu, ale obok bramki gości. szesnasta minuta, Tomasz Fornalik w starciu z Jarominem przewraca się gracz Radzionkowian. Wydaje się, że nie był faulowany, ale sędzia Milewski odgwizdał rzut wolny. Koseła w pole karne, Jarosz i jest jeden do zera dla Radzionkowian. To siódmy gol Rafała Jarosza w tych rozgrywkach. W bramce Ruchu Chorzów dziś Waldemar Grzanka, który zastąpił sprzedanego już do Werderu Brema Jakuba Wierzchowskiego. Nie popisał się przy tej interwencji bramkarz gości, a to sytuacja, po której za ten faul Wojciech Myszor zarobił od sędziego żółtą kartkę. Po tej sytuacji, gdzie chorzowianie stracili bramkę, starali się atakować częściej, śmielej bramkę Klytty. Strzelał przed chwilą Jan Woś, teraz Śrutwa, ale i tym razem piłka nie wpada do bramki rywala. Po pierwszej połowie jeden do zera, a kibice nasłuchiwali wieści z innych boisk. Radzionkowianie umotywowani wychodzą na drugą połowę, ale na początku drugiej części śmielej atakowali niebiescy z Chorzowa. Ładnie uwolnił się Gorawski, dobre wyjście jednak Klytty z bramki i nie ma gola na jeden do jednego. sześćdziesiąta minuta, z autu Rafał Grzelak, Gorawski, Gorawski ładnie minął Myszora, Woś i piłka ląduje w bramce Klytty. Fantastyczny strzał pomocnika Ruchu Chorzów, który przyniósł wyrównanie. To czwarty gol Jana Wosia w tym sezonie. Dwie minuty po tym golu trener Żurek wyciąga asa z rękawa uwielbianego w Radzionkowie Mariana Janoszkę. Zobaczymy, na ile ta zmiana przyniesie efekt. siedemdziesiąta minuta, Kosmel do Sierki, Sierka w polu karnym. Przewrócony. Sędzia Milewski dyktuje rzut karny, jeszcze żółta kartka dla Masternaka.
Decyzja sędziego jednoznaczna. Sierka był faulowany. Marian Janoszka i jest dwa do jednego. Pewnie precyzyjnie z rzutu karnego szósty gol Janoszki w tym sezonie. A w powtórce widać, że gdyby Grzanka nie ruszył się z miejsca, to na pewno by ten rzut karny obronił. Kolejna akcja. Kosmel. Sierka. Sierka mija Wosia. Z dystansu broni jednak Grzanka. Jeszcze łapie piłkę. Kibice protestują, twierdząc, iż piłka opuściła boisko, ale nie ma rzutu rożnego. Piłka jeszcze odbiła się od Fornalika. Kosmel, bardzo aktywny w drugiej części, piłkarz, który pojawił się na boisku. Jest kontuzjowany, sędzia jednak nie przerywa gry i bardzo ładny gest fair play Mamii Dżiki, który widząc leżącego rywala wybija piłkę poza boisko. Nawet w meczu o tak wysoką stawkę piłkarze nie zapominają o fair play. Janoszka oddał piłkę rywalom. Kosmel powrócił na boisko. osiemdziesiąta piąta minuta. Starcie Myszora ze Śrutwą. To druga żółta kartka dla Myszora za zagranie piłki ręką. Taka jest interpretacja sędziego, a więc to spotkanie gospodarze zakończą w dziesiątkę. Ogromne pretensje Radzionkowianie mieli właśnie o tę sytuację, twierdząc, iż Myszor był wcześniej faulowany przez Śrutwę. osiemdziesiąta siódma minuta. Kosmel za długo bawił się z piłką, przejęli ją chorzowianie. Masternak. Paluch. Paluch jest już w polu karnym. Śrutwa. I jest dwa do dwóch na trzy minuty przed zakończeniem meczu. Jesienią chorzowianie prowadzili, by ostatecznie przegrać z Ruchem Radzionków jeden do dwóch. Wówczas zwycięską bramkę strzelił Janoszka, a teraz już jest dwa dwa. Kolejna akcja gości. Gorawski, słupek, jeszcze Grzelak, piłka nie wpada do bramki Ruchu Radzionków, ale w końcówce meczu coraz większa przewaga niebieskich z Chorzowa. osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Śrutwa. Wrześniewski wybija piłkę, zbyt jednak krótko. Górski, Gorawski. Jeszcze Górski do Grzelaka. Co zrobi Grzelak? Dośrodkowanie w pole karne, Śrutwa. I tak pada trzeci gol dla Ruchu Chorzów. A więc kompletnie odwróciła się karta w tym meczu. To Radzionkowianie prowadzili dwa do jednego, by ostatecznie przegrać trzy do dwóch.
Koniec tego meczu. Załamanie w ekipie gospodarzy. Czarne chmury zbierają się nad ekipą Żurka.
My na jesień prowadziliśmy również z Radzionkowem i przegraliśmy. Dzisiaj życie pokazało, że może być brutalne. Napisał scenariusz bardzo podobny, tylko że w odwrotną stronę. Ja myślę, że byliśmy w przekroju spotkania po prostu drużyną lepszą i to na koniec udokumentowaliśmy.
Dla pana chyba dodatkowa motywacja, bo pan tu grał kiedyś.
Prawdę mówiąc, nie cieszyłem się tak jak chłopcy, bo spędziłem tutaj kilka lat i wiele zawdzięczam temu klubowi, no ale taki jest sport i ktoś musiał, znaczy jeszcze nie jest wszystko przesądzone, ale, ale wtedy, ale w tej chwili Ruch Radzionków jest w bardzo trudnej sytuacji.